Znajdujemy się teraz w Galerii Rynek Miejskiego Ośrodka Kultury. Przed chwilą otworzyliśmy wystawę grafiki e, Kolograf pani Bogusi Makiewicz, którą e, mieszkańcy Olsztyna mogą oglądać do piątego września.
Wystawa nosi nazwę Kolograf, czyli kolor, grafika i kolograf jako technika, którą używam. Jest to technika wypukło i wklęsłodruku, no i oczywiście kolorowa.
Pani Bogusia jest olsztynianką, w skrócie grafikiem, tak? To, to takie pierwsze, pierwsze hasło olsztynianka grafik. Jest to również, znana jest olsztynianom jako pracownik Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego. Już tam nie pracuje, ale przez dłuższy czas wykładała. Jej udział w wystawach i indywidualnych, ogólnopolskich, a także międzynarodowych jest olbrzymi. Rzadko kiedy pokazuje zestaw prac indywidualnie, rzadko to robi, więc, więc jest to zaszczyt zobaczyć jej wystawę, bo dotychczas tych wystaw było tylko siedem i ostatnia siedem lat temu. Także mamy tutaj ósmą wystawę od siedmiu lat, pierwszą indywidualną.
Oprócz mojego ukochanego linorytu, który jest właściwie techniką wiodącą, kolograf jest techniką, która ułatwia mi trochę pracę, bo szybciej można nałożyć na matrycę kolor. Linoryt jest taką decyzją trudną i jednoznaczną, której nie można zmienić. A w kolografie można ten kolor nałożyć, zrobić przejścia i po prostu tak sobie, tak sobie wymyśliłam i tak go stosuję już od, od ładnych paru lat. Jeżeli chodzi o linoryt, no to wiadomo, że rzeźbi się w płytce, potem się odbija, tak podobnie jak przy drzeworycie. Kolograf w zależności od obróbki materiału, czyli jeżeli będzie to żłobione, drapane, wycinane, to będzie drukiem wklęsłym, a jeżeli coś się naklei, jakiś rodzaj materiału, będzie drukiem wypukłym.
Te prace nie, nie siedzą w miejscu, tak? One wszystkie podróżują, wszystkie gdzieś były, prawie wszystkie są nagrodzone. Mamy też prace, które właśnie otrzymały nagrodę w Belgii, także warto je zobaczyć, jest to ich taka premiera tutaj u nas właśnie w galerii.